Zamawianie komponentów jeszcze nigdy nie było tak proste i szybkie. Nowy system Wire Solutions daje Ci pełną kontrolę nad zakupami, kiedy chcesz i jak chcesz. Kupuj szybciej, bez maili, bez telefonów. Skorzystaj z intuicyjnej wyszukiwarki, wykorzystaj filtry i wybierz z listy komponenty, których potrzebujesz. Wszystkie informacje są aktualne i pod ręką: ceny, dostępność i inne szczegóły. Masz także dowolność pod względem opcji wyboru jednostki zakupu. Jeszcze szybciej? Po prostu wgraj przygotowany plik Excel, PDF lub CSV z gotowym zamówieniem. Chcesz wiedzieć, gdzie jest Twoje zamówienie? Śledź jego status na bieżąco. W tym samym oknie pobierzesz również fakturę. A jeżeli nie chcesz tracić czasu na szukanie informacji i zamawianie, skorzystaj ze wsparcia agenta AI. Zadaj mu pytanie i czekaj na gotowe. Nasz system całkowicie zmienia sposób, w jaki zamawiasz komponenty. Szybciej, bezpieczniej i wygodniej. Zamawiaj komponenty w Wire Solutions.